Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę Wam, jak otwieram saszetki z piłkarzami Panini dwa tysiące dwadzieścia cztery FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Stawcie łapki w górę, subskrypcji, aby nie przegapić odcinków na kanale. Zaczynamy. Pomocnik Gündogan, super z Barcelony. Obrońca Mukiele z P S G. Kolejny gracz defensywny. Molina z Atletico Madryt. Super. Cataldi z Lazio. I Robert Lewandowski. Kapitalny traf. Napastnik. Immobile z Lazio. Kolejna saszetka. Obrońca. Saliba z Arsenalu. Fajne karty na razie lecą, a nawet bardzo fajne. Stones z Manchester City. Goalkeeper. Pierwszy w tym odcinku. Sommer z Bayern Monachium. Longstaff z Newcastle. O, Vini! Pięknie! Z Real Madryt. dziewięćdziesiąt dziewięć ma tutaj jako najwyższą statystykę. Później dziewięćdziesiąt siedem, a najsłabszy ma dziewięćdziesiąt sześć. No, naprawdę kapitalnie. I Bonucci z Juve. Lewy i Vini już jest nas. Obrońca. Murlo. Napastnik. Bergwijn z Ajaxu. Obrońca. Diaz z Manchester City. Foden również z tego samego klubu. Goalkeeper. O, Alisson z Liverpoolu. Pomocnik.
Rode z Frankfurtu. Pomocnik Dumfries z Interu. Pomocnik Vega. Pomocnik Elliott z Liverpoolu. Herb Lazio. Kimmich z Bayernu. Fantastycznie. I kończymy tą saszetkę obrońcą Otamendim z Benfiki. Obrońca. Wtedy skończyliśmy, a teraz nim zaczynamy. Znowu Saliba. Bramkarz. Pero Vedel z Lazio. Napastnik. Witna z Olympique Marsylii. B. Letran. Marquinhos z P S G. I pomocnik Modric oraz Kroos. Pomocnik Rice z Arsenalu. Pomocnik Fegino z Lazio. Pomocnik A. Slani z Interu. Kimpembe z P S G. Obrońca Upamecano. Super, no. Taka karta piękna. Złocista. Saka z Arsenalu. Ale taki piłkarz. No. To trzeba mieć szczęście, żeby trafić w ogóle taką kartę. Głównie. Napastnik Wilson z Newcastle. Pomocnik Smith Rowe z Arsenalu. Pomocnik McAllister z Liverpoolu. Longstaff z Newcastle. Pomocnik Bajčetić z Liverpoolu, pomocnik Taylor z Ajaxu i ostatnia saszetka. Pomocnik Coman z Bayernu, obrońca Skriniar z P S G, obrońca Gimenez z Atletico Madryt, bramkarz Ederson z Manchester City, napastnik Giroud. Fajna karta z Milanu, obrońca Van Dijk z Liverpoolu. No, bardzo fajne karty dzisiaj trafiłem. I jeszcze raz pokażę tego Upamecano. Coś pięknego. Top Master. No to, to by było tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Żywego dnia. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!